Co naprawdę działa na łysienie androgenowe i jak pomóc mężowi, który łysieje? Od czego zacząć? Odwieczne pytania, które mi zadajecie. I posłuchaj mnie uważnie, bo dla jednych to, co powiem, to może być przełom, a dla innych znak, że to gra nie warta świeczki. Bo tutaj trzeba coś robić codziennie i samo się nie zrobi. Na łysienie androgenowe najskuteczniejsze są oczywiście leki, ale uwaga, nie każdy z nich działa na każdego tak samo. I żeby działały, to należy stosować je cały czas. Do końca życia? Na to pytanie zawsze odpowiadam. Do momentu, do którego chcesz mieć włosy, bo łysienie androgenowe postępuje z czasem i będzie postępowało do końca życia. Oczywiście odstawienie tych leków nie spowoduje, że coś się stanie złego ze zdrowiem, one nie uzależniają, żeby to było jasne. Po prostu stopniowo wypadną włosy, te, które urosły dzięki lekom. Najlepsze dowody naukowe ma Minoksydyl, Finasteryd i Dutasteryd, ale nawet one nie zadziałają u wszystkich tak samo i najlepiej działają w połączeniu, to u mężczyzn. U kobiet najczęściej stosuje się Minoksydyl plus spironolakton, ale u kobiet sytuacja jest trochę bardziej skomplikowana, bo inne podejście jest w przypadku kobiet w wieku rozrodczym, a inne podejście jest w przypadku kobiet po menopauzie. Poza lekami mamy też opaski lub grzebienie laserowe, mezoterapię i inne metody naturalne i warto je włączyć nawet jeśli bierzesz leki, ale to zawsze powinno być uzupełnienie leczenia, a nie główny element terapii, jeśli oczywiście zależy Ci na skuteczności. Więcej informacji przeczytasz w opisie, bo starałam się umieścić w nim kluczowe informacje, ale musisz wiedzieć, że jest to temat rzeka i tak naprawdę wymaga indywidualnego podejścia.